AndrzejDramiński. Mam pytanie do pana Andrzeja. Jak właściwie w tej chwili by należało ocenić to, co mówi pan poseł, a mianowicie Kornel Morawiecki, i kieruje te swoje słowa właśnie do Lecha Wałęsy? Lechu, przyznaj się, Lechu, powiedz, ja proszę ciebie. Jednak właśnie, no czyżby, że tak powiem, ta postać Kornela Morawieckiego była aż tak bardzo w takim razie nieświadoma i naiwna? Jakby właściwie to państwo mogli skomentować? Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja mogę ani odpowiadać, ani tłumaczyć, co Kornel miał na myśli. Natomiast, tak jak już mówiłem, gdyby Wałęsa przyznał się na pralnię, to by ją opuszczał na zewnątrz na główkę. Bo mu drabinki na pewno nie przydadzą. Jeszcze dobrze, jakby go tak zostawili. I przez cały czas Solidarności, no poza tym, proszę Państwa, no też mówiłem, im się przyznawać nie wolno. A ja jestem przekonany, albo znaczy wiem, że mieli bardzo bogaty materiał o charakterze obyczajowym. Bo prostytutki, które przyprowadzali Wałęsie do gabinetu, no to widziałem, <clears throat> no nie co dzień, bo nie co dzień w ogóle w Gdańsku byłem, ale po prostu widziałem. To, że w pokoju Wałęsy był podsłuch, to wiem od kolegów krótkofalowców, ja jestem elektronikiem. Od kolegów krótkofalowców, które tego słuchali przez swoje odbiorniki. Tak samo posiedzeń prezydium na bieżąco słuchali krótkofalowcy. Byli wprowadzeni. Przypuszczam, że chociaż wtedy kamery jeszcze nie były tak popularne i może tak małe, ale że kamera tam też była. Z innych źródeł wiem, że ten materiał obyczajowy jest niesłychanie bogaty. Przypuszczam, że nie został zniszczony. A jeżeli trafi się do IPN-u, to może być na tyle drastyczny, że go nie zobaczymy. Ale Wałęsa wie, że jest. I jeżeli on się przyzna, to oni też. Proszę Państwa, jest to po prostu myślenie, trudno mi znaleźć nawet słowa. Bo złodziej jakby się przyznał. Sąd go uniewinnił, a on się przyznał, że ukradł i co, i pójdzie do więzienia?
Proszę Państwa, 3 lata siedziałem, z tego co najmniej 2 z kryminalnymi. Rozmawialiśmy o ich sprawach. Wniosek był taki. Jakie to szczęście, że ty się zająłeś polityką, a nie jesteś prokuratorem. Te sprawy przeźroczyste. Ale dzięki temu, że się szli w zaparte, no to im uchodziło, albo część sprawy, albo uchodziło. I na pewno była to taktyka skuteczna. Gdyby się Wałęsa przyznał, to byśmy teraz nie dyskutowali, prawda? A tak to wciąż jest dyskusja, bo się nie przyznał, czyli należy go uniewinnić. A jak jest 1%, proszę pana,
Ja nie o tym mówiłem w ogóle. Ja nie o tym mówiłem, pan mnie nie zrozumiał.
jeszcze nie została podjęta uchwała czy ustawa, bo już nie wiem, jaki to miało być rangi, że działalność, że współpraca z bezpieką jest przestępstwem. Z chwilą, kiedy taka ustawa zostanie przez Sejm przyjęta, przez prezydenta podpisana, to będziemy mieli w ogóle prawo mówić o domniemaniu niewinności. Jeżeli współpraca z bezpieką nie została uznana za przestępstwo, mówienie o domniemaniu i o prawie do niewinności, że dopiero nie jest przestępstwem, bo to się w kodeksie karnym nie mieści, ale na pewno jest naruszeniem prawa albo ducha prawa.
Jasne. Ale pan powiedział słowo zdrajca. To dlatego.
Ducha prawa.
Tak, ale pan powiedział słowo zdrajca. To już nie jest to samo. Ta zdrada się niestety idzie do trybunału.